Witam was wszystkich w Let's Playu Zagrajmy w G R O po prostu.
Witam, witam. Z tej strony Śmigieł, a po drugiej e, nasz anioł.
Dzisiaj pokażemy wam rozgrywkę e, z dema gry G R O. Właściwie beta testy.
Tak, są to beta testy, ale są one otwarte, więc jeżeli macie ochotę, e, chcecie zapoznać się z grą, zobaczyć, jak e, w ogóle ona wygląda, e, zapraszam. E,
Jest możliwość nawet wstąpienia do klanu. Link do strony klanowej umieścimy pod filmikiem. A co najfajniejsze, Śmigol, powiedz im tą informację, czego się dowiedziałeś.
e, o czym, o czym jeszcze raz, bo zostałem zabity granatem, nie słyszałem.
O klanie, jaka fajna rzecz wchodzi do klanów.
E, będą wojny klanów. Już niedługo ruszają, zostaną włączone. To jest na pewno dużym plusem.
E, Gra posiada trzy, tak jakby, e, trzy klasy postaci. Jest to specjalista, recon i szturmowiec, która się cechuje różnymi cechami. Śmigiel, omów Recona.
Recon, klasa, która posiada e, jako jedyna snajperkę i krótki karabin maszynowy. Dosyć szybki i Recon jedyny posiada też kamuflaż i wyrok. Kamuflaż, już mówiłem, co to jest. Jest to taki fajny przedmiot, yy, który daje nam niewidzialność yy, tą czasową, po jakimś czasie stajemy się niestety znowu widoczni. Wyroczek, który wykrywa nam w danym obrębie wrogów. I oczywiście to by było na tyle, jeżeli chodzi o bronie. Bronie dla postaci. To może teraz, Anioł, opowiesz coś o innych dodatkach, bo ty też lubisz grać snajperem.
Ym, no nawet wiesz co, troszeczkę cię nie usłuchałem, bo byłem zajęty grą. Dokończ snajpera, ja omówię resztę, dobra?
Wiem, wiem, jestem okropny dla ciebie.
Możesz, bo nie...
Proszę?
Możesz powiedzieć, bo nie...
Mówię, że cię nie słuchałem <laughs> i prosiłem cię, żebyś yy, skończył snajpera, ja omówię, omówię resztę klas.
A, snajper, klasa, która, klasa, która posiada najmniej H P, P.
No ale wiesz, chociaż posiada najmniej H P, to ona i tak walczy na odległość, to tak się nie naraża.
No nie to co, snajperem możemy grać na krótki dystans, dlatego mamy S M G i możemy grać na długi dystans. Ale znowuż wyrównuje nam w snajperze H P wkładki, które są dostępne na każdą klasę. Są one, kosztują one punkty, które zdobędziemy grają. Więc nie jest to, nie jest ciężko zdobyć takie punkty. A, żebym się...
Ulala.
Każda, każda postać, którą gramy, posiada również granaty. Dwa na każdy wzgląd, które oczywiście też kupujemy za te punkty, które w snajperze właśnie jest to dobre, że możemy grać i, i na odległość, i możemy grać na krótki. No, szans. Więc tak wygląda ogólnie postać Recona. Anioł, teraz może ty powiesz coś o specjaliście, wróć o szturmowcu, którym gra,
Którego sobie tak uwielbiłem. <laughs> Szturmowiec, jak sama klasa, jak sama nazwa wskazuje, postać, która szturmuje dany punkt. Ma bronię na średni i krótki dystans. Na krótki dystans ma shotguny, tak samo jak specjalista. Po, posiada sto czterdzieści,
których oczywiście wszyscy nie lubią.
posiada sto czterdzieści H P życia.
Nikt nie lubi shotgunów.
Proszę?
Mówię, że nikt nie lubi shotgunów, z tego względu, że jest to trochę nobska broń, no ale nie o to chodzi, nie?
No, <laughs> wiadomo. Specjalista ile posiada H P? sto dwadzieścia, prawda?
Śmigiel.
Tak?
E, specjalista posiada sto dwadzieścia H P.
Specjalista?
Tak.
Eee, sto dwadzieścia.
No właśnie, co e, nasz szturmowiec ma najwięcej H P. Jest najbardziej narażony na strzały. E, specjalne umiejętności to są tarcza, którą właśnie noszę na plecach, oraz żar, co widzieliście wcześniej, że to takie pojawianie się ogniem. Ter-, teraz szedł specjalista z tak zwaną bańką. Yy, nie możemy, możemy wrzucić tylko do środka granat, albo musimy wejść do środka, żeby zlikwidować cel. Jest to trochę irytujące, ale, yy, taka bańka długo nie trwa. Yy, Śmigiel, ile taka bańka trwa sekund?
Jeszcze raz, bo mnie Gruman za...
No spoko. Ile tak, yy, ile tak bańka trwa sekund?
sto dwadzieścia. Tak, sto dwadzieścia sekund.
Mhm, to fajnie. Teraz wam pokazywa-, pokazałem, jak działa, e, tarcza i teraz widzicie żar na ekranie.
Oczywiście możemy przerwać.
No, fajnie. Mm. Bardzo denerwujące w tej grze jest coś takiego, że się biegnie, biegnie i trzeba odczekać jakieś jedną sekundę czy dwa, zanim można strzelać. Ale idzie się do tego przyzwyczaić, prawda, Śmigol?
Tak.
Mm.
No jak tylko ja, kurczę, granatem oberwałem.
<laughs> Spoko. E, specjalista teraz. Mm.
No niestety mam tak...
No mów.
Specjalista, ty chcesz pisać, czy ja mam pisać?
E, jak chcesz, tylko trzymaj troszeczkę dłużej guzik.
Dobra, więc teraz tak, poczekajcie, położę snajper. Dobra, leży, więc tak, specjalista jest to klasa, jest to postać, która ogólnie rzecz biorąc jest odpowiednia za wsparcie e, drużyny. Posiada zwany bąbel, który przed chwilą mówił o nim. Oraz posiada taką umiejętność. Awaria jest bardzo, ale to bardzo ważną rzeczą dla naszej postaci. Czemu? A ponieważ daje ona nam możliwość wyłączenia wszystkich umiejętności każdej postaci, która jest, znajduje się w danym zasięgu naszej awarii. To więc tyle, jeżeli chodzi o ogólne umiejętności To teraz może o broniach. Bronie, ogólnie rzecz biorąc, bronie dla specjalisty są to ciężkie karabiny maszynowe, no bo inaczej tego nazwać nie można. Oczywiście możemy też grać z shotgunami, no ale ja uważam za, za nobską broń, więc o niej dużo nie powiem, ponieważ jej nie używam.
Ja też nie.
Więc co można powiedzieć, możemy powiedzieć o tych ciężkich karabinach maszynowych? Więc tak, są one dobrą bronią, ponieważ mają dużą kontrolę odrzutu, są dosyć celne. Tyle, że ten damage zadawany jest dużo mniejszy, jeżeli chodzi o inne klasy, przykładowo
Przykładowo szturmowiec albo snajper.
czekajcie, pomierzę w jednego.
No spoko, rozgrywka się już prawie kończy.
No, kończy się nam, ale a, myślałem, że będzie jeszcze. Yy, Szkoda. Yy, Więc znaczy, ja nie skończyłem.
No, skończyłeś na broniach, ale dużo już nie dopowiesz, chyba że będzie dogrywka, w co wątpię. E, ogólnie jedna runda trwa około dziesięć do piętnastu minut. E, są zazwyczaj dwie rundy. Za każdy przejęty punkt dostajemy więcej czasu. Możemy się szkolić w danej broni, y, i mamy... Im więcej się wyszkolimy w danej, w danej broni, tym więcej mamy krytyków.
Anioł poboczny. Yy, tak, jest to plusem, ponieważ yy, przykładowo grając snajperem, jeżeli dojdziemy do ósmego, dziewiątego poziomu, to mamy nasz poziom wychodzi cztery, jeden na cztery, więc jest to duży współczynnik. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o takie wstępne informacje gry. Ja ogólnie rzecz biorąc, zapraszam Was do pobrania oficjalnie. A te anioł, co to?
Proszę.
A ty co tam jeszcze?
No właściwie nic, najwyżej y, przekażemy więcej w następnych filmikach, jak sobie o czymś przypomnimy, prawda? Więc dziękujemy za oglądanie i życzymy miłego dnia.
No i do
I, po, i powodzenia w grze. Na razie.